Siemaneczko, z tej strony Dodek. Dzisiaj gramy w Squid Game. Jest to pierwszy filmik na tym kanale ogólnie. Fajnie, jakbyście zasubskrybowali ten kanał, dali łapkę. I to wszystko. Mamy numer 56. Obym był tym glassmakerem. Okay. I glassmakerem. No, ja niestety nie jestem. Okej. Okej. Hide and seek jest dobry, bo mam taką kampę. O nie, to jest akurat niefajne. Glasy i jakiś klasyk na koniec. I też nie mamy dziecka. Więc lecimy już do pierwszej gierki. Okej. I no. Ojdź. O ty! Co nas popchnęli tutaj? Będziemy wszystkich popychać o tego. No i gitas. Okej, czerwona, stoimy. No co chciałem je popchnąć? Śnieżką jej rzucę. Bum. Ja pierdziela. Mamy jeszcze 50 sekund, więc no przejdziemy to na luzie. No i przeszliśmy. I teraz będziemy w sumie trollować ludzi. Na przykład takich obitych idziemy i ich wynosimy na sam koniec. Okej. Dobra. Czekamy na koniec. Aż 19 graczy zostało wyeliminowanych. <clears throat> No, dużo, dużo jak na green light i red light. Oczywiście zagłosowaliśmy, żeby grać dalej. I lecimy.
Okej, mamy teraz no te minigierki. Ogólnie to ja chcę tą piątkę wziąć, bo nigdy na niej nie byłem. Byłem na jedynce, dwójce, trójce, czwórce, nie byłem na piątce i bardzo bym chciał ją wziąć, ale dużo ludzi ją bierze. Idziemy sobie tutaj. O, dołączył ten... <laughs> Przed chwilę dołączył ten ziomek, którego prawie zabiłem. O, 5 typa dołączył, to nie. Ja zmieniam. Żeby być jak najmniej osób, żeby było. O, 5 osób. Nie! Piątkę, dobra, mamy to. Zobaczymy, jak to się gra. Lecimy. Oby oni ogarniali, chociaż trochę. No bo nie chcę zginąć na tym, bo to by było trochę... To jest najłatwiejsze. To są najłatwiejsze. O, zrobię za pierwszym. No i git. <clears throat> Dawaj ziomuś, dawaj ziomuś. Typiarko, Jezus. Ojejku, nie trafiła. O Boże. No, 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 trochę słabo jej idzie. Okej, przeszło to, daliśmy radę. Teraz są gongi. Dawaj, ziomuś. Ale leci. Jejku. Czy to jest takie proste? To jest chyba, według mnie, to jest najłatwiejsza gierka. To wystarczy klikać w dobre, w białe. Tam, gdzie się świeci na biało. No i ostatni, no to nie powinno być problemu w ogóle. No nie no ziomek. Dobra, przeszedł to. A mamy jeszcze 2 minuty i 15 sekund. Mi się wydaje, że jak on to przejdzie, to przejdziemy to na luzie, chyba że nie będę wiedział, o co chodzi właśnie w tej piąteczce. No to może być wtedy słabo. Dawaj, ziomek. No i nice, dobrze rzucił. Teraz moja kolej. Ciekawe, jak wyjdzie. I co to jest? Co to jest? Co to jest? Czyli... Dobra, okej, to jest proste, to jest proste. Oj, to jest bardzo proste. Wystarczy tutaj tylko trzymać. No, przyznajmy się, no. Ciężkie, no to to nie było. W czasie, kiedy oni jeszcze przychodzą, to bardzo bym was prosił o łapkę w górę. No bo jestem nowy na YouTubie. I no, to było moje wielkie marzenie, żeby osiągnąć 50 subskrypcji. W sumie nie aż takie wielkie, bo największe to dostać przycisk za 100 tysięcy. Ale raczej się nie uda. Ale byłbym wam bardzo wdzięczny za łapkę w górę. Jakaś drużyna chyba odpadła. O, tam odpadli. Idziemy tam.
No, <laughs> a patrzcie, patrzcie, jak uciekają. No i Essa. Lecimy, żeby grać dalej. No i lecimy do następnej rundy, jaką będzie hide and seek. Ja mam kryjówkę taką. Jak będę niebieski i wolę być niebieski, ponieważ mam kryjówkę dosyć dobrą, bo jest to ja się chowam ogólnie w choince. Na środku tam mapy jest taka choinka. Tam wchodzę i widać mi nogi, ale nikt tego nie zauważa nigdy i zawsze, zawsze przetrwam. Więc zobaczymy. No niestety czerwony, ale spróbujemy się wymienić. Dobra, mamy niebieską, wytradowałem się z jakąś typiarką. No więc zaczynamy. Idźcie wszyscy tam. O Boże, ale głośno. I patrzcie. I tu mnie nikt nie zobaczy. Znaczy, no, nie widzieli mnie raczej. Jak grałem sam, to nie widzieli i zobaczymy, jak będzie teraz. No i zobaczyli, kurczę. O, jeszcze coś klikłem. Nie mogę się ruszyć. Dobra. Uciekamy. A on jest szybszy. No i niestety nie wyszło to na dobre. Ziomek o tym wiedział, no niestety. Bo ta kryjówka nie jest najgorsza. Bo zawsze jak gram w Squid Game'a, to tą kryjówką wygrywam. Ale akurat no, nie poszczęściło się i ludzie ogarnęli. Plus <laughs> coś naklikałem na klawiaturze. Więc ogólnie no to no nie była to zbyt dobra gra. Ale no wydaje mi się, że po prostu no ziomek ogarniał, no i tyle. A ja się z wami żegnam i do następnego. Zostawcie łapkę w górę i pa pa!